Moi drodzy, przeżywamy już liturgię Niedzieli Chrystusa Króla Wszechświata. Dzisiejsze teksty Pisma Świętego, które rozważamy, odwołują się do tej prawdy. Ten wyjątkowy fragment z księgi proroka Daniela, mówiący o przybyciu Syna Człowieczego i o Jego wiecznym panowaniu i chwale, która nie przemija. Te wyjątkowe słowa z Apokalipsy i przesłanie świętego Jana Apostoła, kiedy mówi o królu, ale w tej wyjątkowej tajemnicy panowania i królewskiej godności, jako tego, który nas miłuje i który przez swą krew uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Te refleksje właściwie w najprostszy sposób skupiają się w tych słowach i w tym zdaniu, które jest tutaj umieszczone, które było i jeszcze jest hasłem i zawołaniem Synodu Młodych Diecezji Warszawsko-Praskiej. On żyje i chce, abyś ty żył. Dobrze wiemy i pamiętamy, że są nawiązaniem do adhortacji po synodzie o młodych, ich wierze i rozeznawaniu powołania, którą papież tę adhortację podpisał 25 marca 2019 roku w Loreto, zaczynające się od słów Christus vivit, Chrystus żyje. I dzisiaj w tej liturgii, w tej wspólnocie, tutaj w Katedrze Warszawsko-Praskiej skupiają się te tajemnice królowania Chrystusa z tajemnicami młodych, z tym wszystkim, co już żeśmy przyjęli, z tym wszystkim, co przyniosła refleksja synodalna, z tym wszystkim, co stawialiśmy sobie 2 lata temu, przywołując tych 10 punktów zachęcających każdego z nas do tego, abyśmy potrafili zobaczyć, w jaki sposób młody człowiek odczytuje tę tajemnicę Boga, jak ją dostrzega w Kościele, co do niego dociera, czego nie rozumie, jak ważna jest dla niego wspólnota i ta droga, wspólna droga, aby to przeżyć.
I dzisiaj, kiedy zastanawiamy się nad tym i kiedy to rozważamy, jednocześnie przyjmujemy słowa z Ewangelii według świętego Jana i ten szczególny dialog Jezusa z Piłatem na temat królewskiej godności Jezusa. Staje człowiek wobec Króla i Pana Wszechświata i pyta, czy jesteś królem? I słyszy i powinien usłyszeć w swoim sercu to pytanie, ale skąd w ogóle taka refleksja u ciebie? Kto ci o tym powiedział? A może sam to niesiesz? Piłat odpowiada, oto twój naród i arcykapłani wydali mi ciebie. I coś uczynił. I Chrystus składa to świadectwo o tym, że Jego królestwo nie jest z tego świata, bo gdyby było, słudzy biliby się, aby nie został wydany Żydom. Jestem królem. Czyż ten dialog nie nawiązuje do tego orędzia, a może inaczej, do tej postaci Szawła, którą przywołuje w tegorocznym orędziu na 36. Światowy Dzień Młodzieży papież Franciszek, już po raz kolejny wykorzystując czy zaczynając to orędzie od słów wstań i odwołując się do tego, co święty Paweł 25 lat po momencie nawrócenia sam opowiada królowi Agrypie, zaznacza, że Chrystus wtedy powiedział: wstań, czynię cię świadkiem tego, co zobaczyłeś. To jest w orędziu. W 26 rozdziale Dziejów Apostolskich Paweł dodaje jeszcze: i tego, co ci objawię. To nie jest tylko ten moment, co się dokonało w tym do tej chwili, ale to jest rozpoczęcie wspólnej drogi, pewnej przygody, historii, którą Bóg chce pisać w człowieku i przez człowieka. I również Szaweł też przecież stanął wobec tej tajemnicy Chrystusa. Kiedy Chrystus zadał mu pytanie, dlaczego mnie prześladujesz? Przecież jestem królem. Szaweł też mógł wręcz powiedzieć: arcykapłani i twój lud wydali mi ciebie, dlatego cię zwalczam, szukam zwolenników twojej drogi, aby ich aresztować i wtrącić do więzienia. Świadkowie złożyli szaty przy moich stopach, kiedy był kamienowany Szczepan. I oto dokonuje się ta wyjątkowa tajemnica, która się nie dokonała w Piłacie. Kiedy Chrystus na swój sposób właściwie mówi do niego: Ale moje królestwo nie jest stąd, ale jest dla ciebie. I jest zaproszeniem, abyś ty stał się Jego częścią, aby ono było w tobie, aby się co więcej, wstań, czynię cię świadkiem tego, co zobaczyłeś, aby przez ciebie rozszerzało się i docierało do innych. To nie jest czas, aby szczegółowo przywoływać całe orędzie przepiękne i bardzo precyzyjne w refleksjach papieża Franciszka. Ale z całą pewnością jest to ten wyjątkowy czas i moment, który jest dzisiaj dla każdego z nas. Szczególnie dla was, moi drodzy młodzi. A skoro dla was, to i dla nas, stających przy was, z tą troską, aby w waszym życiu się to dokonało. Historia wasza i wasza droga do tego momentu spotkania, tego dialogu jest wasza, jest indywidualna, jest niepowtarzalna i każdego człowieka jest tak. Może niejednokrotnie moglibyśmy dzisiaj wspomnieć i powiedzieć, że wielu może jest właśnie takich, którzy przyjmują tylko to, czy Chrystus jest dla nich tylko kimś, kto im o tym opowiadał, oni go sami nie spotkali. Ale my dzisiaj dlatego tu jesteśmy. Dlatego to całe dzieło synodalne, dlatego ta cała wrażliwość, która płynie z tego dzieła i która sięga daleko szerzej niż tylko teren diecezji warszawsko-praskiej. Aby rzeczywiście ta wrażliwość i troska o to, aby młody człowiek przeżył to spotkanie, aby miał ten wyjątkowy dar i tę łaskę, aby doświadczyć tego dialogu z Chrystusem, aby zobaczył, że On żyje. I to wszystko, co jest darem Jego życia, kiedy człowiek je przyjmie, staje się wyjątkową treścią, siłą i mocą naszego życia, ludzkiego życia, młodego też. Jakże ważne jest. I to są całe nasze nadzieje i to jest to pragnienie, które dzisiaj zawierzamy Bogu, przedstawiając każdego z was, aby rzeczywiście to, co się stało udziałem Szawła, kiedy po imieniu Chrystus do niego przemówił, kiedy zobaczył w swoim życiu tę interwencję, można inaczej powiedzieć, tą stałą obecność i dary, i dzieje, i życie Boga, Że wtedy dokonuje się w sercu człowieka ta tajemnica otwarcia, nadziei, przyjęcia tej bliskości i tego życia. Całe refleksje synodalne stawiały to pytanie, jak spotkać, jak powiedzieć, jak przekazać, jak wytrwać, żeby młody człowiek nie zniechęcił się i nie zachował, przepraszam za nawiązanie, jak Piłat, mówiący tylko to inni, ale żeby dokonało się w nim to wyjątkowe spotkanie i ten cud przemiany tego wszystkiego, co sprawi, że życie młodego człowieka stanie się jaśniejącym darem i tajemnicą Bożego życia. I co więcej, stanie się gotowym na to, żeby być świadkiem tego dla innych. I aby to nie jeść, tak jak zaznaczyłem, aby czekać na kolejne te tajemnice, interwencje Boga, który przemawia i będzie przemawiał do twojego serca. To jest cała wartość i cała nadzieja, która jest wpisana w całą wspólnotę Kościoła, związana z darem i poświęceniem i ofiarnością rodziców, wychowawców. To jest przeogromna rola duszpasterzy, aby poprzez sprawowanie sakramentów, aby poprzez różne dzieła, które będą skupiały, ale przede wszystkim pomagały spotkać Boga, który żyje, sprawią, że to, co Boże, dotknie człowieka i przemieni go. To jest całe bogactwo tych, którzy są katechetami, którzy uczą, tych, którzy w różnych grupach, wspólnotach, w tak wielu miejscach są opiekunami tego bogactwa młodości, aby ono było bezpieczne, aby mogło wzrastać, aby przyniosło jak najpiękniejsze owoce. Nie sposób nie odwołać się również i przez wzgląd na patrona, który dzisiaj też jest zaznaczony w tych wizerunkach, Karola Acutisa. I przecież właśnie jego słowa papież umieścił W tej adhortacji po synodzie poświęconym młodym, przypominając tą taką jasność myśli i przesłania, że każdy z nas jest oryginalny i rodzi się, jest tym, którego Bóg obdarza tą oryginalnością i niepowtarzalnością, oby nigdy nie został kopią innych. Niech ta Eucharystia, niech to Boże Słowo, niech przesłanie papieża Franciszka na 36. Światowy Dzień Młodzieży przyniesie w życiu każdego z nas, a szczególnie w waszym młodym życiu, tę tajemnicę spotkania Boga, doświadczenia Jego miłości i przyjęcia tego wyjątkowego zaproszenia, że Jego Królestwo jest wam ofiarowane, abyście stali się Jego częścią, abyście stali się Jego bogactwem, abyście byli Jego świadkami dla innych. Amen.